W ramach porozumienia Wydziału Etnologii i Nauki o Edukacji Uniwersytetu Śląskiego w Cieszynie oraz Powiatowego Zespołu Szkół numer dwa imienia Karola Miarki w Pszczynie zorganizowano happening promujący obie jednostki edukacyjne.
Głównym celem współpracy jest przybliżenie oferty edukacyjnej młodym ludziom. Kiedy to jeszcze przed maturą mogą się przyglądnąć z bliska i spotkać się ze studentami, którzy obecnie studiują u nas, jak wygląda studiowanie.
Pszczyński Rynek zamienił się na jeden dzień w edukacyjny festyn, na którym prezentował swoją ofertę Powiatowy Zespół Szkół oraz Uniwersytet Śląski.
Każda klasa e, chciała się zaprezentować indywidualnie i dlatego rolnicy przygotowali właśnie maszyny rolnicze, jak i zagrodę. Jest e, z klas e, żywieniowych, e, czyli z e, e, stanowiska związane z, e, m, z jedzeniem, jest poczęstunek, e, są budowlańcy, są mechatronicy, geodeci, więc każda klasa reprezentuje daną specjalność.
Uczniowie, oprócz przygotowania swoich stoisk i atrakcji,
My rolnicy wiemy, jak bizon na nas działa, wiemy, jak poruszać wajchą, żeby header działał. To jest ten bizona dźwięk, to jest ten silnika jęk.
wykazali zainteresowanie ofertą studiów naszej uczelni.
W szkole uczymy się ogólnie projektowania ogrodów, rozpoznawania roślin. No, jak na razie mamy podstawy projektowania. Chciałabym być psychologiem. A technikum y, architektury krajobrazu daje mi to, bo jest rozszerzenie biologii, co później na studia mi jest potrzebne.
Pierwsze efekty współpracy będą widoczne w nowym roku akademickim dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście.